pięćset plus trafi w tym roku wyłącznie do kieszeni rodziców, którzy dopełnią nowych formalności. Wnioski o uzyskanie świadczenia można składać do końca czerwca. Zapominalscy będą musieli liczyć się z utratą dodatkowych pieniędzy. pięćset plus każdego miesiąca zasila budżety domowe milionów polskich rodzin. Mimo że świadczenie jest obecnie warte znacznie mniej niż na początku, nadal stanowi bezcenne wsparcie dla rodziców i opiekunów niepełnoletnich dzieci. Już wkrótce świadczeniobiorców czekają poważne zmiany. pięćset plus ze zmianami w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Jak przekazało Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej, wsparcie na pierwsze dziecko przysługuje na każde dziecko do ukończenia osiemnastego roku życia, bez względu na dochód osiągany przez rodzinę. Mogą otrzymać je między innymi rodzice, opiekunowie prawni, rodzinne domy dziecka, a także dzieci przebywające w placówkach opiekuńczo-wychowawczych. Wniosek można złożyć za pośrednictwem ministerialnego portalu informacyjno-usługowego M P małpa T I A, na platformie P U E Z U S lub za pomocą bankowości elektronicznej. Osoby, które preferują tradycyjne metody, mają prawo udać się do Urzędu Miasta, Gminy lub do Ośrodka Pomocy Społecznej. Dozwolone jest również wysłanie listu poleconego za pośrednictwem Poczty Polskiej. Nie warto czekać z formalnościami do ostatniej chwili. Złożenie wniosku przed końcem czerwca gwarantuje nieprzerwane pobieranie świadczenia. Jeśli procedura zostanie wykonana w lipcu, pieniądze wpłyną na konto dopiero w sierpniu. Czerwcowa wypłata bezpowrotnie przepadnie. Polacy, którzy złożą wniosek do trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, wypłatę świadczenia otrzymają w terminie do trzydziestego czerwca.
Jeśli dokument wpłynie do urzędu w dniach pierwszego do trzydziestego pierwszego maja, ustalenie prawa do świadczenia i wypłata nastąpią do trzydziestego pierwszego lipca. Złożenie wniosku w terminie pierwszego do trzydziestego czerwca skutkować będzie ustaleniem prawa do świadczenia i wypłatą przed upływem trzydziestego pierwszego sierpnia, a pierwszego do trzydziestego pierwszego lipca, do końca września. W najgorszej sytuacji będą rodzice, którzy zadbają o formalności dopiero w sierpniu, stracą bowiem czerwcową i lipcową wypłatę. Okres zasiłkowy, który trwa od dwa tysiące dziewiętnastego roku, skończy się trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Nabór wniosków rusza wraz z początkiem lutego. Warto dopełnić formalności już na początku tego okresu. Dzięki temu pieniądze trafią na konto bankowe bez zbędnej zwłoki. Nowy okres świadczeniowy będzie obowiązywał od pierwszego czerwca do końca maja następnego roku. Terminy wypłat pięćset plus leżą w gestii lokalnych samorządów. Niestety, wzrost cen sprawił, że świadczenie będzie warte zdecydowanie mniej niż na początku. Wiceminister Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej, Stanisław Szwed, pytany o ewentualną waloryzację stwierdził, że istnieje możliwość, że dojdzie do niej w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Szczegóły nie są obecnie znane.